Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Końcówka pionkowa, historyczna, grana w Paryżu w 1856 roku. Białymi gra Serafin Dubois, ten co tak pięknie przegrał ze Steinitzem kilka partii, czarnymi Julian Arnaud de Rivière, cokolwiek to znaczy. Pionków czarnych jest 5, pionków białych jest 5. Pion E5 nie ma znaczenia, jakby go nie było. Białe wygrywają, mając przewagę pionków na skrzydle królewskim. Z tych dwóch pionów powstanie wolny pion, który odciągnie czarnego monarchę, a biały król będzie kosił. Na razie idzie król F7, król F3, mógł iść przez E3, król E4, król E6 i pionem G, bo jakby poszedł pionem, to ten by przyblokował, byłoby trudniej grać. Jak poszedł pionem G, reguła mnemotechniczna, zaczynamy marsz pionem na innej linii niż pion przeciwnika, gdy wrabiamy. B4 bez znaczenia, ale C4, A6, H4 i czarne poddały się. No bo co mogłoby nastąpić? A na przykład o takę. Sadysta zagrałby tak, potem tu wygrałby piona E5, potem tu wygrałby oba, najpierw piona E5, a nie sadysta zagrałby tak, tak, tak. Król musi iść tak, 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 o jakoś tak. Znaczy tu, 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 goni, goni, goni i dogonił. I zmylił po dogonie. Widzimy więc, że końcówkę pionkową należy ocenić, zanim ona powstanie. To oceniliśmy i zastosowaliśmy podstawowy plan, który jest w 20 czy 30 którejś lekcji z końcówek pionkowych omówiony. Dziękuję.